Bardzo proszę, pani Aleksandra Krzemińska.
Ja jeszcze mam pytanie, znaczy w sumie nie pytanie, a takie może podsumowanie, kropka nad i, ale tutaj do pana naczelnika e, wydziału. E, z autopsji, może wstyd się przyznać, ale z autopsji powiem, że e, wydaje mi się, że żadne, mm, że tak powiem, apele pani dyrektor tutaj nic nie dadzą, jeżeli chodzi o zakaz e, parkowania czy postoju przy szkole. Z autopsji powiem, że dopiero jak dostałam mandat tam lata temu, to przestałam tam parkować i tak samo w moim, w moim, e, na moim parkingu przy ulicy Żabik, o który teraz wnioskuję, żeby tam było, też dopiero sytuacja, kiedy dostałam mandat, spowodowała to, że przestałam tam parkować. Także wydaje mi się, że te kontrole patrolu policji w godzinach porannych będą najbardziej e, e, skuteczne. Dziękuję.